I tutaj już przyszliśmy sobie do takiego drugiego tematu, który ja chciałem z kolei poruszyć, otóż wzorce projektowe. Mianowicie jak ja, pracując na dziale open source, robiąc bardzo dużą ilość code reviewsów, zauważyłem kilka takich rzeczy, którymi się chciałem <coughs> podzielić. Między innymi miałem taką ciekawą dyskusję odnośnie takiej sytuacji, gdzie mamy obecnie sklep z jednym kanałem sprzedażowym, który już sobie istnieje i chcemy postawić sklep, który ma bardzo dużo zachowań tożsamych, ale część z funkcjonalności ma działać inaczej. Na przykład załóżmy rejestracja, prawda? Dla jednego kanału, który jest w innym kraju, będziemy mieli inne pola rejestracyjne, inny proces rejestracji, a w innym kanale, w innym zupełnie kraju będziemy mieli ten proces rejestracji wyglądający troszkę inaczej. I miałem taką dyskusję, jak by to ugryźć architektonicznie. No i tak pierwszy pomysł, co mi wpadło, to strategia, nie? Strategia to jest coś takiego, gdzie mamy drivery. Każdy z driverów ma metodę support, która nam definiuje, czy możemy tego drivera użyć. I dalej wszystkie drivery implementują ten sam interfejs po to, żeby właśnie te różne zachowania de facto implementować, prawda? I później iterujemy sobie w jakiejś klasie wyżej po tych driverach i sprawdzamy, który driver możemy w którym kontekście wywołać. I ja tutaj myślałem, żeby to zrobić na kontekście channelu. Padła druga propozycja, która na początku mi się troszkę nie podobała, de facto, która polegała na tym, że w procesie clear cache'a zamiast właśnie robić to wszystko na runtime, możemy w procesie clear cache'a sprawdzić, na jakim serwerze jesteśmy, na jakim kanale, ponieważ te kanały miały być de facto na osobnych serwerach. I wtedy możemy compiler passem podlinkować sobie serwisy dla tego kanału albo dla tego kanału, nie? Tak mi przyszedł <coughs> później taki, powiedzmy, taka myśl mi przyszła do głowy, cholera jasna, czy to zrobimy tak, jejku, słowa użyłem takiego, przepraszam, czy to zrobimy tak, czy to zrobimy inaczej, to już Na jedno wyjdzie, bo de facto to też jest strategia, tylko jest to na trochę innym poziomie, ale jak sobie zobaczymy, to wzorzec projektowy został zachowany. Mamy drivery. W moim rozwiązaniu driverami są klasy, które działają w obrębie runtime'a, a w propozycji tej drugiej mamy drivery, którymi de facto są serwisy w dependency injection, no nie? I tak sobie pomyślałem, kurczę, wzorce projektowe to nie tylko jest to, co kodujemy sobie w logice biznesowej, tylko to gdzieś tam uderza znacznie dalej nieraz, no nie? To jest taki właśnie znajomość konceptu. I to jest coś, czym chciałem się z wami podzielić. I generalnie pytanie, czy wy strategii często używacie u siebie, jak to u was wygląda?
Bardzo często używamy, właśnie w API Platform jest to też bardzo często używany wzorzec, ale pytanie, które zadałeś, jedno to jest jakby, jedno jest powiązane z tego, jak chcemy coś zakodować, a drugie, jak w ogóle podejść do takiej architektury i rozwiązania takiego problemu, kiedy musimy wydzielić, zróżnicować część logiki, tak? Bo to też jest ciekawy temat, tak? Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak potem w późniejszym czasie ten projekt będzie rozwijany, tak? Czy to będzie jeden zespół rozwijać, czy osobne zespoły i tak dalej, i tak dalej, bo nie zawsze trzymanie się jednego repozytorium jest dobre. Może w takim wypadku lepiej by było, oczywiście ja zgaduję, tak, bo nie znam backgroundu, wydzielić część wspólną do jakiegoś wspólnego repozytorium, a potem rzeczy takie customowe, które rozróżniają dane aplikacje, robić w osobnych repozytoriach, tak? Jakby to od strony takiej architektonicznej podejścia do projektu, tak? No bo tak jak mówisz, jakby jak pójdziemy już dalej i będziemy chcieli to utrzymać w jednym projekcie, no to jak najbardziej jakby strategia będzie pomocna, tak? Będziemy mogli na podstawie, nie wiem, domeny zmiennej środowiskowej albo czegokolwiek określać, którą akurat wersję jakby implementacji stosujemy, tak? Piotr, masz jakieś przemyślenia?
Nie, ja mogę się zgodzić. Ja tutaj też jakby tutaj to dam taki jakby trochę background, bo trochę o API Platform rozmawialiśmy. To jest to, co na początku mówiłem, że przykładowo Mamy sytuację, w której chcemy na przykład <laughs> robić sobie jakąś funkcjonalność i ona ma już być gdzieś wpięta na przykład w API Platform, tak? No i się okazuje, że musimy użyć jakiegoś wzorca i nagle się okazuje, że możemy sobie tak naprawdę skustomizować jedną rzecz w API Platform, wyrzucić to do jakiegoś interfejsu, zrobić tam, nie wiem, jakąś strategię tak samo, albo użyć innego wzorca projektowego i tak naprawdę możemy sobie wstrzykiwać, co nam się tam podoba, tak? I sterować tym zachowaniem, tak? I to jest też fajne rozwiązanie architektoniczne, że czasami właśnie ta otwartość tych rozwiązań, jak API Platform, Symfony, tak, gdzie możesz sobie coś bardzo prosto wymienić, no najprościej to od razu się wchodzi tutaj temat dekoratora, tak, możesz sobie coś udekorować, bo nie pasuje ci, jak coś się zachowuje, tak, sobie to po prostu dekorujesz i problem jest rozwiązany. I myślę, że tutaj jakby też jest ta rola, tak, to jakby, że my znamy albo wiemy, jak działają jakieś wzorce projektowe, to jest jedna sprawa, natomiast drugą sprawą jest to, jak architektonicznie dobrać jakiś, jeżeli już chcemy użyć jakiegoś wzorca projektowego, żeby on spełnił oczekiwania na tą chwilę i załóżmy na przyszłość, bo teraz się okaże, że wrzucimy jakiś wzorzec projektowy, który ma ten side effect, o którym my wiemy w danym momencie, ale praktycznie rzecz biorąc jest tak, że za chwilę ta logika się tak zmieni biznesowo, że ten wzorzec już tak no nie do końca będzie pasował, albo trzeba będzie jakoś całkowicie to kustomizować i robić w zupełnie inny sposób, albo jakąś kolejną odnogę zrobić trzeba będzie, tak, że gdzieś tam będzie sobie po prostu w pewnym momencie on się przekształcał w zupełnie coś innego. To jest taki temat, to jest taki odpowiedź, bym powiedział, jak zawsze, to zależy, tak, tutaj w wielu aspektach.
Tak, ja tu jeszcze chciałem tylko zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o de facto dwa osobne repozytoria, to będziemy mieli wtedy kwestię komunikacji między zespołami oraz utrzymywanie kompatybilności wstecznej, tak aby właśnie rzecz, która zostanie wrzucona do takiej paczki pośredniej, która będzie ładowana do jednego i do drugiego projektu, jeżeli jakiś zespół coś tam będzie chciał zmienić, to w takim razie trzeba uzgodnić z zespołem drugim, czy im coś tutaj nie popsuje, prawda? Wersjonowanie tego, bo pamiętajmy, możemy coś wrzucić i złamać kompatybilność wsteczną i na przykład utrzymać dwie wersje, gdzie jeden zespół będzie korzystał z wersji wyżej, a drugi z wersji niżej, dopóki nie znajdzie czasu na to, aby dostosować się do złamania kompatybilności wstecznej.
No to, ale to zobacz, to jest też jakby pokazuje, że coś zostało źle zaprojektowane, nie? Jeżeli musisz łamać kompatybilność wsteczną. Z jakiegoś powodu była wcześniej taka decyzja, a w tej chwili robimy tak, że łamiemy tą zasadę, bo nie wiem, bo zmieniamy interfejs przykładowo, który jest używany zupełnie w innym miejscu i jest to współdzielony interfejs.
No tak.
I co wtedy? I to jest właśnie to tak zwana dobra architektura, tak? Teoretycznie najlepiej, to jest jakby taki optymistyczny scenariusz, gdzie coś projektujemy i to już się nie zmienia, tak? Natomiast wiemy, jak to wszystko wygląda. Możemy zachowawczo czasami działać, tak? Bo to też jest bardzo fajne. To też a propos API Platform trochę wrzucę. Są interfejsy w API Platform, które są takie bazowe i drugie są, które mają jakby rozbudowaną wersję, czyli tam dodatkowo w nazwie jest kontekst. I dzięki temu mamy na przykład bardziej rozbudowane metody, bo przykładowo w metodzie pojawia się dodatkowo kontekst i na podstawie tego kontekstu możemy podjąć zupełnie coś innego, tak? Więc to, jak tam u góry jest to zaprojektowane, można na wiele fajnych sposobów to zrobić. To jest a propos tej strategii czy iterowania po nich, bo to też można sobie fajnie zrealizować. Natomiast no tutaj jest kwestia jakby uzgodnienia, bo myślę, że jeżeli jest to dosyć fajnie zaprojektowane, to myślę, że zmiana interfejsu czasami dużo nie zmieni, tylko zmieni tyle, że jeżeli sobie w interfejsie wyżej obsłużysz nowy interfejs, a dasz możliwość kompatybilności wstecznej, no to to jest coś, co każdy lubi, tak, bo tak naprawdę w dalszym ciągu ten kod działa. To jest to, że nie musisz od razu zmieniać wszystkiego, bo nie wiem, pojawiły się nowe potrzeby, gdzie musimy coś dodatkowo przytrzymać, o czym wcześniej nie wiedzieliśmy.